Towarzysze, dzisiaj jak widzicie troszkę inna sceneria. Nie nagrywam tego filmu z łazienki, gdzie pracuje pralka. Nie nagrywam tego filmu także z salonu, gdzie w tym momencie jest moja żona z synkiem Mikołajem. Dzisiaj filmik nagrywam z sypialni, gdzie jak widzicie w tle jest barierka, łóżeczka mojego synka, a także kawałek przewijaka. Więc jutro we Francji, a właściwie za kilka godzin, będziemy świętować rocznicę Wielkiej Rewolucji Francuskiej, a to oznacza, że towarzysz Michał jest bardzo, bardzo zmęczony, bo ponieważ jutro sklepy są zamknięte, to dzisiaj w mojej pracy, w mojej chłodni było bardzo dużo pracy. Towarzysz Michał czeka, aż skończy się pranie, czeka, aż skończę nagrywać ten film i jak tylko wrzucę film i rozwieszę pranie, to idę spać, bo naprawdę jestem bardzo, bardzo zmęczony. Zresztą dużo pracy było nie tylko dzisiaj, ale przez całe te 3 dni. W poniedziałek 10 godzin, wczoraj było godzin 8, a dzisiaj znowu godzin 10, więc naprawdę bardzo, bardzo dużo. No przekroczyłem tutaj, ja w tym momencie pracuję na pół etatu, no i mój kontrakt to jest 25 godzin, no ale w te 3 dni zrobiłem 28 godzin, więc nawet zrobiłem nadgodzinę. No. Dobrze, więc co do jutrzejszego święta, no to jest to dość śmieszne ze względu na fakt, że wszyscy mówią, że jutro jest święto. Właściwie święto jest nie tylko jutro, ale także w piątek, bo wiele osób wzięło sobie tutaj wolny piątek, żeby mieć wolny weekend, więc 4 dni wolnego, a więc okazja, żeby wyjechać za miasto, a więc okazja, żeby zrobić sobie małe wakacje, więc wszyscy mówią, że jest jakieś święto, ale tak naprawdę nikt się nie zastanawia, co to za święto, co to za święto, a święto jest bardzo ciekawe, no. Dla nas, komunistów, no, warto tutaj przypomnieć, że my jutro będziemy świętować tutaj rocznicę tego, że zdesperowany, agresywny lud Paryża, który właśnie cierpiał drożyznę, że ceny chleba były bardzo, bardzo duże, no to się wkurzył, wyszedł walczyć, poszedł szturmować Bastylię i to był taki początek procesu, który doprowadził do upadku feudalizmu we Francji. Więc jeśli chodzi, więc jakby to dzisiejsze święto jest całkowite wyprane z treści, że tutaj no, świętujemy dzień jakiejś jedności, dzień jakiegoś wielkiego czynu, ale nie świętujemy tego, że biedni ludzie przyciśnięci drożyzną, którzy po prostu, no, żeby walczyć o przetrwanie, żeby nie umrzeć z głodu, musieli walczyć i to była walka nie przeciwko jakiemuś mitycznemu wrogowi, który jest gdzieś daleko, daleko poza granicami, ale to jest walka przeciwko wrogowi wewnętrznemu. To jest walka przeciwko wyzyskiwaczom w tym kraju, w tym mieście, w tym właśnie, więc tutaj, żeby tutaj rozwiązać problemy żywnościowe, żeby rozwiązać problemy systemowe, trzeba ukarać pasożytów, trzeba ukarać Wyzyskiwaczy. No o tym dzisiaj media francuskie nie mówią, a szkoda, bo wiele tutaj czynników, które widzieliśmy w 1789 roku, między innymi drożyzna już tutaj za kilka tygodni w wyniku właśnie faktu, że Zełenski zaminował port w Odessie, już mówi się, że tutaj będzie duże, rosnące ceny żywności, że nawet dojdzie do głodu, że miliony ludzi w Afryce będzie głodować. No tutaj widzimy pewne podobieństwa, no i właśnie dlatego, że mamy do czynienia z pewnymi podobieństwami, to żeby tutaj nie inspirować ludzi w Paryżu czy we Francji do buntu i przypominać, że już kiedyś można się było zbuntować i walczyć, <coughs> no to jest to takie właściwie święto, gdzie się świętuje, ale nie wiadomo po co. No. Dobrze, więc tyle tytułem wstępu. Tytułem wstępu także chciałbym zareklamować dwa moje gościnne występy. W piątek chyba o godzinie 21, ale musiałbym to sprawdzić, o 20 lub 21 na pewno informacja będzie na kanale. Będę występował na streamie u kolegi, czy też towarzysza Gabriela. No, kolega czy towarzysz to się okaże w piątek. No w każdym razie Gabriel kiedyś prowadził kanał 12 tysięcy Szabel, później, teraz chyba prowadzi kanał Szabel, gdyż po prostu tamten kanał został zablokowany na YouTubie. Będziemy rozmawiać o sprawach bieżących, przede wszystkim o wojnie na Ukrainie. No, Gabriel na swoim kanale tutaj także publikuje niektóre moje filmy. Twierdzi, że jest zwolennikiem Polskiej Republiki Radzieckiej, więc jeśli to prawda, że Gabriel jest zwolennikiem Polskiej Republiki Rad, to jest o czym rozmawiać. Więc w piątek będę na streamie u Gabriela, ale jeszcze ciekawsza jest, znaczy nie wiem czy jeszcze, no ale równie ciekawą propozycją, jaką chciałbym wam tutaj, towarzysze, zaproponować, jest mój występ w sobotę. Mianowicie w sobotę odbędzie się debata z udziałem towarzysza Michała. Będzie to debata z niejakim Leszkiem Burchardem. Mam nadzieję, że nie pomyliłem imienia. Jest to deweloper, tak chyba deweloper albo w każdym razie ktoś tam, kto pracuje chyba dla deweloperów. To, co jest ważne, to że jest to członek partii Korwin, bodajże wiceprzewodniczący warszawskich struktur partii Korwin. No i tematem debaty jest kwestia właśnie mieszkalnictwa. Mieszkalnictwa, a więc jak na kwestię mieszkań patrzy komunista, a jak na kwestię mieszkań patrzy właśnie korwinista. Więc ta debata odbędzie się w sobotę o godzinie 20 na radiu antykapitalistycznym. Oczywiście jedna i druga rzecz będzie zareklamowana wkrótce. Więc jeśli chodzi o tą debatę z tym właśnie panem Burchardem, no to to jest sprawa dosłownie, która wypłynęła kilkadziesiąt minut temu, więc <coughs> bardzo, bardzo świeża. No ale oczywiście towarzysz Michał jest chętny, towarzysz Michał jest gotowy. Dobrze, tyle tytułem wstępu, a teraz chciałbym na szybko skomentować jedną tak właściwie rzecz, która jest takim, no, troszkę komentarzem, no do nagrania tego filmu zainspirował mnie tutaj redaktor Engelgard z Myśli Polskiej, który tam komentował dzisiaj właśnie obchody rocznicy rzezi wołyńskiej. Rzezi wołyńskiej. Na początku chciałbym powiedzieć coś zupełnie niezwiązanego tutaj z tym, co mówił pan Engelgard, że na demonstracji w Warszawie była demonstracja właśnie w rocznicę rzezi wołyńskiej. Była to demonstracja o charakterze historycznym, ale w pewnym momencie pojawiły się tam hasła banderowców deportować, deportować banderowców, deportować banderowców. Na początku to hasło było skandowane przez kilka czy kilkanaście osób, tak nieśmiało, a po pewnym czasie to hasło zostało podchwycone przez całą demonstrację i bardzo mnie to cieszy, gdyż wydaje mi się, że prawa autorskie do tego postulatu deportować banderowców ma towarzysz Michał. Ja chyba jako pierwszy publicznie w internecie rzuciłem to hasło deportować banderowców. Jeszcze tutaj w lutym nagrywałem filmy, w którym domagałem się deportowania wszystkich banderowców z terytorium Polski i cieszy mnie to, że tutaj te słowa, które towarzysz Michał wygłasza gdzieś tam w samochodzie i ludziom się wydaje, a po co ty gadasz, nikt cię nie słucha. No nikt cię nie słucha, a tak teraz jest demonstracja i te hasła, które ja tutaj rzucam, to jest wszystko podchwytywane przez masy, więc bardzo mnie to cieszy, nawet jeśli nikt się na mnie nie powołuje, to cieszy mnie to, że tutaj pewna idea, którą ja tutaj staram się właśnie prezentować, że ona idzie w masy. Dobrze. Notabene, jeśli tutaj prośba o komentarz. Jeśli ktoś przede mną głosił hasło deportować banderowców, to bardzo chętnie z tym człowiekiem porozmawiam, zapraszam na kanał, dajcie linka, powiedzcie kto i jak, ale wydaje mi się, że nikt wcześniej przed towarzyszem Michałem nie głosił publicznie takiego hasła deportować banderowców, no ale oczywiście, no, Kto chce, niech tak, że mam nadzieję, że niedługo cała Polska będzie głośno krzyczeć deportować banderowców. Dobrze, a to, co chciałbym dzisiaj powiedzieć, to jest taki komentarz do postawy polskiego Kościoła katolickiego. Mianowicie rocznica rzezi wołyńskiej to jest tak naprawdę rocznica wydarzeń, które są znane jako Krwawa Niedziela, bo o ile mordy na ludności polskiej dokonywane przez ukraińskich nacjonalistów, to był pewien proces trwający kilka lat, no bo to się nawet zaczęło przed 1943 rokiem, bo tutaj już w 1941 roku mieliśmy do czynienia z takimi mordami, no ale oczywiście najbardziej znane są tutaj te morderstwa. Nie wiem, czy słychać mojego synka. Troszkę on mnie rozprasza, nie wiem, co mu żona zrobiła, no ale w każdym razie, <laughs> jeśli słychać, to... Dobra, więc oczywiście to mordowanie ludności polskiej na Kresach przez ukraińskich nacjonalistów rozpoczęło się już w 1941 roku. W 1943 roku była tutaj ta dość apogeum tego, no ale warto tutaj jakby przypomnieć, że to się nie skończyło. Mordowano Polaków jeszcze w 1944, 1945, a nawet tutaj jeszcze w czasie już po zakończeniu działań zbrojnych, kiedy tam były tutaj walki z nacjonalistami ukraińskimi w Bieszczadach tutaj. I dopiero tak naprawdę akcja Wisła postawiła kres temu banderowskiemu barbarzyństwu. Więc tak naprawdę te wydarzenia z 11 lipca 1943 roku to są konkretnie wydarzenia odnoszące się do pewnego do rozkazu UPA, który miał na celu właśnie wymordować Polaków, którzy gromadzili się w niedzielę w różnych wsiach i w różnych małych miasteczkach w kościołach katolickich. I to jest ważne, to znaczy, że ten mord na Polakach w ten sposób ma charakter nie tylko rzezi na gruncie właśnie narodowym, ale także na gruncie religijnym. I fakt, że część tych Polaków zostało zamordowanych w kościołach, że kościoły zostały otoczone, zamknięte i albo podpalone, albo też dokonywano rzezi Polaków w tych właśnie otoczonych przez banderowców kościołach. No to no, Znając tradycję Kościoła katolickiego, no to to powinno być no, jeden z ważniejszych jakichś takich czynników, no nie tylko dla polskiego Kościoła katolickiego, ale w ogóle no, dla Watykanu, no, że tutaj w końcu w czasie Krwawej Niedzieli śmierć poniosło ponad 100 polskich, znaczy polskich, no 100 księży katolickich, 100 księży katolickich, którzy odprawiali właśnie msze w tych kościołach. Więc chociażby z tego punktu widzenia Watykan i polski Kościół powinien ten 11 lipca no, traktować jako jakiś dzień, no jeden z najważniejszych dni, gdzie mamy do czynienia z prześladowaniami za wiarę właśnie. Mamy do czynienia z pewnym masowym męczeństwem polskich księży. No ja odnoszę wrażenie, że polski Kościół kładzie na to lachę, no, że właściwie polski Kościół ma to w dupie. No i kiedy porównamy sobie taką sytuację, że właściwie w każdym polskim mieście, w każdym polskim miasteczku, a właściwie w każdym polskim, w każdej polskiej wsi i chyba w każdym polskim kiblu nawet mamy do czynienia z jakimś upamiętnieniem Popiełuszki, że Popiełuszko, Popiełuszko, Popiełuszko i tak można sobie właśnie tutaj od rana do wieczora właśnie gadać o męczeństwie księdza Jerzego. Zresztą ksiądz Jerzy powinien być zlustrowany, bo ksiądz Jerzy tutaj pełnił służbę wojskową w Ludowym Wojsku Polskim, w Ludowym, czyli tym komunistycznym. No. <laughs> Więc tak jak tutaj właśnie jest atakowany Kiszczak czy Jaruzelski, to powinien być atakowany także Popiełuszko jako właśnie no tutaj funkcjonariusz komunistycznych służb mundurowych. No ale żarty żartami. No, dziwi mnie fakt, że mamy tak bardzo tutaj eksploatowaną tą postać Popiełuszki, a równocześnie całkowicie pominięci są ci księża, którzy zostali zamordowani przez banderowców 11 i 12 lipca 1943 roku. Nie ma pomników, nie ma upamiętnień, nie znamy tych nazwisk, nie znamy tych miejsc, nie ma nic właściwie, nie ma nic, temat nie istnieje, no bo jest to niewygodne politycznie, no bo tutaj no, banderowcy, Ukraina, banderowska Ukraina jako sojusznik w ramach NATO, jako sojusznik do walki z Rosją, no nie wypada krytykować, nie wypada przypominać. No. I tak dalej. No także nie ma w Polsce żadnego wielkiego pomnika dotyczącego rzezi wołyńskiej. Jest jakiś skwerek w Warszawie, zresztą niedaleko miejsca, gdzie towarzysz Michał się wychował. No i jest taki skwerek właśnie obok trasy szybkiego ruchu. Tam jest pomnik AK z Wołynia. No i o której godzinie byście nie stali pod tym pomnikiem AK z Wołynia, ze względu na fakt, że mamy tutaj trasę szybkiego ruchu, gdzie cały czas przyjeżdżają tiry i inne szybkie samochody, no to nie da się tam wygłosić przemówienia, bo zawsze jest tam głośno, więc chyba nieprzypadkowo wybrano akurat takie miejsce na taką niewygodną prawdę. Więc ja stawiam otwarcie pytanie, czy jakiś katolik oglądający towarzysza Michała mógłby mi wytłumaczyć, dlaczego tak bardzo tutaj no, mamy taką niesymetryczną sytuację, że z jednej strony tak bardzo się tutaj polscy księża onanizują w sprawie Popiełuszki, a równocześnie przemilczają ponad 100 księży zamordowanych przez banderowców. Proszę o odpowiedź.